Posłuchaj mnie teraz przez chwilę. Jeśli utknąłeś próbując wymyślić, jaki produkt sprzedawać w tym miesiącu, przestań scrollować. Już zrobiłem za Ciebie cały research. W tym wideo pokażę Ci dziesięć topowych produktów, które aktualnie działają i mają ogromny potencjał, żeby wystrzelić w tym momencie i sprzedawać się długoterminowo. I nie pokażę Ci tylko samych produktów. Dokładnie wytłumaczę, dlaczego stają się wiralowe i jak możesz zacząć je sprzedawać już dziś. Mówię o reklamach konkurencji, ich stronach produktowych, gdzie znaleźć dostawcę, jakie są marże zysku i o wiele, wiele więcej. A jeśli chcesz natychmiastowy dostęp do pełnej listy razem ze wszystkimi linkami, które pozwolą Ci od razu ruszyć ze sprzedażą, to zostaw lajka pod tym filmem, bo jak tylko wideo dobije do trzystu lajków, wrzucam kompletną ściągę. I żeby było jeszcze lepiej, dorzucam pięć dodatkowych produktów, które ja i osoby pracujące ze mną w mentoringu skalowaliśmy do ponad sześciocyfrowych wyników. To daje Ci jeszcze więcej możliwości, żeby zacząć właśnie teraz. Nie marnujmy więc czasu, przechodzimy od razu do produktu numer jeden. Pierwszym produktem jest wentylator Ventifan, który sprzedaje się już od bardzo długiego czasu. Jak zobaczymy sobie engagement, to tak naprawdę od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od osiemnastego około maja, ta reklama chodzi aż po dziś dzień, więc prawie trzy lata, tak, już mamy trzy lata, ta reklama chodzi i generuje wyniki. No ten produkt w tym okresie czasu bardzo często zaczyna się sprzedawać. Przede wszystkim jest to taki przenośny wentylator, wszędzie go gdzieś tam możemy wcisnąć, zabrać ze sobą i tutaj dlatego możemy czy to reklamować jako sposób na ochłodzenie się w domu, w mieszkaniu, czy też nawet wybrać, zabrać to ze sobą gdzieś na jakąś wyprawę. Jeżeli chodzi o sklep internetowy, nie musimy patrzeć na to, że on jest tak bardzo dobrze zrobiony, no bo jednak to już jest marka, która wygenerowała kilka milionów, jak nie kilkanaście milionów dolarów na tym produkcie. Dlatego możemy troszeczkę na pewno zrobić to, wzorować się, ale niekoniecznie musi być to aż tak dobrze zrobione. Jeżeli popatrzymy na bibliotekę reklam, mają ponad czterysta reklam, czterysta dwadzieścia reklam mają na bibliotece reklam i większość tych reklam to są wideo w formacie takim ala TikTokowym, więc też raczej nie bawią się w używanie formatu kwadratu jeden do jeden, tylko wszystko dziewięć na szesnaście. E, Możemy sobie zobaczyć również, mają kilka zdjęć, ale w większości jednak są to materiały wideo. Również jeżeli ktoś by chciał zacząć działać z tym produktem, mamy najstarsze reklamy, na przykład drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie no, ta reklama do dziś dzień chodzi również i możemy sobie zobaczyć, na jakiej podstawie ona została stworzona, więc jest to taki format troszeczkę U G C. Jeszcze sobie zobaczmy, jak ten wiatrak dokładnie wygląda, więc jest składany, mamy pilocik, mamy różnego rodzaju tryby, oczywiście się rozkłada, no świetnie to wygląda. No i tutaj na AliExpressie również oczywiście ten produkt możemy znaleźć. Jest to świetny pomysł na ten moment, jako iż zbliża się sezon. Drugi produkt również jest taki bardziej sezonowy, ale oczywiście można go sprzedawać e, przez cały rok, czyli w sezonie będzie generował większe rezultaty, ponieważ dużo ludzi zaczyna podróżować, zaczyna jeździć, dlatego ten produkt świetnie się nada, rozwiązuje problem, mamy tutaj również jakiś tam efekt wow. Myślę, że znajdziemy wiele grup odbiorców, w których możemy stargetować, więc te kąty sprzedażowe zdecydowanie możemy również określić. Tego typu koncepty produktowe sprzedawały się w przeszłości. Jest to dosyć fajny pomysł na to, żeby zacząć to sprzedawać w tym momencie. Też fajnie, jeżeli chodzi o sklep internetowy, mamy kilka bonusów, między innymi jakiś tam darmowy woreczek do zapakowania i tak dalej. To na pewno boostuje taką ofertę. Ludzie myślą, że dostają o wiele więcej niż za to płacą, więc świetny również tutaj pomysł. Myślę, że jest to produkt zarówno do przetestowania na Facebooku, jak i na TikToku, chociaż Facebook pewnie daje nam troszeczkę więcej możliwości, jeżeli chodzi o targetowanie zainteresowań. Również mamy fajne tutaj gify, które można byłoby gdzieś tam podkraść, też wrzucić do siebie na stronę. Mamy fajne zdjęcia, nie ma tu brandingu na tym produkcie, więc teoretycznie te zdjęcia też jesteśmy w stanie do jakiegoś stopnia em, wykorzystać, czy też po-, wspomóc się na przykład jakimś czatem G P T, który pomoże wygenerować e, czy to zdjęcia jakieś, e, czy takie info różnego grafiki. Też myślę, że fajnie może tutaj nam pomóc w tym temacie. Kolejna ciekawa propozycja to produkt, który już w przeszłości się sprzedawał. E, ja go pamiętam jeszcze z dwa tysiące szesnastego, dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy ten dropshipping gdzieś tam zaczynałem e, i ten produkt sprzedawał się dla dzieci, e, więc tam są takie pły-, pływające różne rzeczy w środku. No i w tym momencie oni to zareklamowali jako produkt dla kota, który będzie mógł się bawić i ktoś, kto widzi tego kota, jak on się radośnie tam bawi, skacze, no na pewno będzie zainteresowany. Jeżeli chodzi o reklamę, cały czas również tutaj wzrasta engagement, cały czas ta reklama faktycznie funkcjonuje, jak możemy zobaczyć sto procent, więc tutaj ta reklama działa głównie w Stanach Zjednoczonych. Nie widziałem jeszcze tego na rynku europejskim w ogóle, to jest nowy pomysł, który oni tutaj odświeżyli, stary produkt, mieli nowy pomysł na to. Myślę, że kraje europejskie również czekają na to, żeby w ten temat wejść. Nie wiem, jak to jest z tymi pazurami, czy jeżeli tego nie podrapiał, to czy to się gdzieś tam nie rozwali, ale z tego, co widać na reklamie, działa to naprawdę bardzo dobrze. Ten produkt oczywiście na AliExpressie, jak i wszędzie można znaleźć, myślę, że nawet na Allegro to znajdziecie, czy gdzieś na innych serwisach, dlatego że tak jak mówię, ten produkt już był bardzo popularny, ale ktoś go odgrzał i zmienił kąt sprzedażowy i to jest naprawdę bardzo fajny pomysł. Jeżeli mamy jakiś produkt, który się sprzedaje, mamy jakiś koncept produktowy, który się sprzedaje, no to staramy się może znaleźć kogoś, kto, jakąś inną grupę odbiorców, która też może będzie chciała taki produkt kupić. No i w tym momencie tutaj świetnie im się to udało. Jeżeli chodzi o sklep internetowy, strasznie basicowy, strasznie wyglądający, bardzo dropshippingowy, ale działa. Działa, ponieważ gdzieś tam połączono fajnie sam koncept produktu, jak i sam koncept zwycięskiego już produktu, jak i grupę odbiorców, która oczywiście jest emocjonalna, która oczywiście chce, żeby ten zwierzak dobrze się bawił, więc również myślę, że jest to fajny sposób na to, żeby zareklamować to na przykład w Europie, no i puścić może to na TikToku, bo jest to taki produkt z efektem wow, więc myślę, że jest to dosyć fajny pomysł. Kolejny pomysł to rozwiązanie ogromnego problemu, który większość ludzi Ma, a to chodzi o jakiś ból szyi, czy też o jakieś złe ułożenie szyi, później rozmasowywanie jej. Jeżeli chodzi o tą reklamę, pięć minut ona trwa, ona cały czas chodzi tutaj, ostatnio też była widziana. Jeżeli zobaczymy, engagement cały czas wzrasta, więc tak naprawdę od czternastego maja gdzieś oni to puścili. Chodzi to niecały miesiąc czasu, pół miesiąca plus minus, a osiągnęło to naprawdę ogromne rezultaty. No i jest to taki produkt, który też w przeszłości działał, tylko tyle, że w tym momencie jest dołożone tam coś elektrycznego do tego, jakieś stymulacje elektryczne. Ta reklama, nie wiem, że ona aż tak dobrze działa, pięciominutowa, jestem w szoku, ale tam takie stymulacje elektryczne, jak przejdziemy sobie na ten sklep internetowy, to pewnie większość z Was już też kojarzy, był podobny produkt. On też w przeszłości się sprzedawał, tylko że on był po prostu do tego, żeby szy-, szyję położyć i w jakiś sposób tam punkty to naciskało. W tym momencie mamy jakąś tam elektryczną stymulację. Fajnie mamy znowu zrobione tutaj tę taką ofertę, czyli mamy za darmo te elementy. To też jest naprawdę bardzo fajna rzecz, którą można dodać za pomocą Custom Liquidu, albo jest też taka jedna aplikacja, teraz mi wypadła ona z głowy, ale również można dodać tego typu elementy, co naprawdę bardzo fajnie działa. No przede wszystkim na tej stronie musimy przedstawić problem, to jest najważniejsze, no i oczywiście rozwiązanie tego problemu. Myślę, że problemów mamy tutaj kilka, które chcemy wyeliminować, więc warto byłoby o tych wszystkich problemach właśnie tutaj napisać. Oczywiście, że tutaj też mają, że jest to klinicznie udowodnione, potwierdzone, fajne animacje. Też widzę, że no mają tutaj akurat ten znak wodny, więc tu ciężko byłoby te animacje gdzieś tam pozyskać, no ale myślę, że coś podobnego jesteście w stanie tutaj zrobić. Jeżeli chodzi o bibliotekę reklam, to mają pięćset sześćdziesiąt reklam, także ten sklep internetowy musi generować setki tysięcy dolarów, jak nie nawet i dochodząc do miliona, ponieważ no, mają aż tak bardzo dużo aktywnych reklam. W tym przypadku te reklamy bardzo mocno właśnie skupiają się na poruszeniu tego problemu, który, który jest. Mamy też bardzo dużo takich reklam w stylu zdjęć, image adsów, które również pokazywałem. Jeden film taki robiłem, jak tego typu adsy zrobić. Też jest to bardzo ciekawy pomysł, ponieważ możemy tak naprawdę wykorzystać zdjęcie produktu, wyciąć tło i mieć swoje własne reklamy, więc też bardzo dużo tych reklam w stylu obrazkowym testują. No jest to dosyć sporo tego wszystkiego. Także myślę, że jest to też produkt, który dopiero funkcjonuje gdzieś tam. Zobaczmy w sumie, gdzie funkcjonuje. Jak, jaki jest audience. Też mamy w Stany Zjednoczone, właśnie, bo ja nie widziałem tego za bardzo w Europie, więc również można byłoby gdzieś tam na rynki europejskie to wrzucić, jako już w Stanach Zjednoczonych, no jest to już dosyć duża marka, więc można, można spróbować właśnie na tym rynku europejskim. Następny produkt jest związany również z taką niszą Health and Wellness, gdzie poprzez wytworzenie wibracji jesteśmy w stanie zmienić wibracje w naszym ciele, w wyniku czego naprawić jakieś bóle czy ubytki, nie wiem, jakieś wewnętrzne po prostu zablokowane energie i tak dalej, i tak dalej.
Jest to produkt, który na pierwszy rzut oka może się wydawać dosyć taki mech, że nie do końca chcielibyśmy go sprzedawać, nie do końca on działa, ale jak pokazują tutaj statystyki, no to dosyć, dosyć mocno też zaczął funkcjonować, ponieważ mamy tutaj od gdzieś kwietnia do, do tego momentu, no wygenerował on naprawdę bardzo duże wyniki i generuje cały czas. Jeżeli zobaczymy sobie na bibliotekę reklam od Facebooka, wpiszemy to na terapii, no to w tym momencie oni mają ponad dwieście reklam działających, co również jest naprawdę bardzo dużo, więc też myślę, że kilkadziesiąt, jak nie kilkaset tysięcy dolarów oni tutaj generują każdego dnia. W tym momencie widać tutaj jeden do jeden raczej te filmiki są, czyli już nie w stylu takim TikTokowym, tylko bardziej kwadratowym. No wszystkie te filmiki non-stop pokazują, jak tam się uderza w to, a następnie e, po prostu ktoś to przykłada do swojego ciała, więc widzę, że nie ma za bardzo brandingu na tych reklamach, jest bardzo dużo czystych materiałów, które można byłoby pozyskać. Bardzo dużo czystych materiałów, na które można by na, było nałożyć jakieś swoje własne napisy. E, także jest, myślę, tutaj dosyć duży potencjał. Chociaż też widzę, że mają jakieś sześć na dziewięć, dziewięć na szesnaście. <clears throat> Też mają jakieś kilka z napisami, więc kwestia przetestowania, ale większość Większość tutaj, nawet te napisy to jak najbardziej są ok. Mamy też kilka um, tutaj zdjęć, więc też testują różnego rodzaju zdjęcia, aczkolwiek podejrzewam, że te zdjęcia mogą być tylko skierowane jako retargeting do osób, które już widziały reklamę, które już były na sklepie internetowym, więc wygląda to również dosyć fajnie. Jeszcze jakbyśmy spojrzeli sobie na sklep internetowy, również to, co zawsze się pojawia, czyli darmowe rzeczy, które mamy w momencie, kiedy wybierzemy na przykład trzysta, chociaż oni mają tutaj tak podzielone, że jak, kupi, jak się kupi jeden, to nic nie mają, dwa, no to mają jakieś dwa bonusy i trzy, jak się kupi, to mają trzy bonusy. No ciekawa oferta, widocznie im działa, skoro już tak długo ją prowadzą. Myślę, że sklep też tak dosyć podstawowo zrobiony, nie ma tu wiele jakichś elementów, a dosyć fajnie działa, więc każdy z Was jest w stanie stworzyć coś takiego, a nawet i rzeczy o wiele lepsze. Także również ciekawy pomysł na to, na ten produkt, również ten produkt, a tutaj mamy Kanadę, Stany Zjednoczone, Australia, czyli te takie topowe kraje, jak się targetuje gdzieś tam te Stany. Zazwyczaj to są właśnie Stany, Kanada, Australia. Więc, więc też w Europie tego jeszcze nie robią, nie prowadzą tych reklam, stąd też może jest to również ciekawy pomysł, aby tutaj spróbować. W tym momencie jednorazowe papierosy mają być bardzo drogie, a nawet i całkiem wycofane z rynku europejskiego, więc może warto pomyśleć o jakiejś alternatywie. No i właśnie tutaj Cleansi, ta marka pomyślała o czymś takim. Sam do końca nie wiem, jak to działa, natomiast jeżeli to pociągniemy, to wydobywa się jakiś dymek. Fajne jest to, że oni tu pomyśleli o tym, co sprawia, że ludzie się często uzależniają od tego typu produktów. Więc chodzi tutaj głównie o rytuał, który oni tutaj opisali, czyli Że jeżeli tam właśnie masz problemy z rzuceniem palenia, to nie chodzi już o same zrzucenie palenia, nikotyny i tak dalej, tylko chodzi o to, że mamy jakiś rytuał, pięć minut, dziesięć minut przerwy, które wykorzystujemy właśnie na ten, na ten rytuał. No i tutaj też fajnie całe, cała strona jest dosyć opisana, pokazuje krok po kroku, próbujesz rzucić papierosy, bo masz ten właśnie jakiś tam rytuał, następnie, znaczy następnie próbujesz rzucić papierosy, naklejasz sobie jakieś różnego rodzaju rzeczy i tak dalej, ale to nie skutkuje, ponieważ nie masz właśnie czasu na ten swój rytuał, czy podczas tego rytuału nie masz co robić, więc no taki dosyć fajnie tutaj przedstawili jako cool takie coś, tak jak te jednorazowe papierosy troszeczkę, więc myślę, że jest to ciekawy pomysł. Dodatkowo teoretycznie mamy tutaj jakieś witaminy B dwanaście i różne inne tego typu rzeczy. Nie wiem, czy to nie jest trochę pic na wodę, ale na pewno boostuje. Fajne materiały, wszystko, więc oni już tutaj naprawdę robią dosyć dobrą robotę. Jeżeli zobaczymy audience, również są to Stany Zjednoczone, więc może Europa również byłaby dobrym pomysłem w tym momencie, kiedy mówię, że również właśnie ten rynek ma być troszeczkę zatrzymany w Europie. I jeszcze, aby udowodnić, że ten produkt faktycznie działa, mamy na bibliotece reklam dwieście aktywnych reklam. Jeżeli ktoś robi tyle reklam, to na pewno musi na tym zarabiać, bo nikt nie wydawałby tak ogromnych pieniędzy na reklamy, więc oni już skalują, oni działają. Znowu format dziewięć na szesnaście głównie, więc też możemy zaobserwować, że większość tych działających marek to raczej formaty właśnie w tym stylu TikTokowym. Również mamy kilka image adsów, co również potwierdza, że ten styl reklam działa, że warto testować, jeżeli robimy jakąś kampanię, warto testować obrazki z różnego rodzaju tekstem. Oczywiście, jeżeli ktoś chce się zainspirować, może wejść sobie na bibliotekę reklam, może sprawdzić, jakie reklamy robią. No i oczywiście albo gdzieś tam posklejać, czy nagrać coś swojego, albo posklejać coś, co już jest, jakieś klipy, które znajdują się w sieci. Jeżeli chodzi o reklamy, no to tutaj najwcześniejsze jakiegoś szesnastego listopada, już nawet dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc no już sporo dosyć to sprzedają. Kolejnym produktem na naszej liście to już jest temat związany bardziej z dziećmi. Jest to taka piżama, którą to dziecko może pokolorować, może stworzyć swoje własne właśnie kolorki, jeżeli chodzi o tą piżamę. Też temat, który aktualnie dosyć fajnie działa, też dosyć mocno tutaj się rozwija. Jeżeli chodzi o sklep internetowy, w tym przypadku jest to sklep, który sprzedaje różnego rodzaju rzeczy właśnie związane z, z tym dzieckiem, ale mamy głównie tutaj różnego rodzaju piżamki. Też widziałem jakieś plecaki, które można sobie pokolorować, właśnie poduszki, które można pokolorować. Też ciekawa nisza, ciekawy pomysł, więc tutaj bardziej jeżeli chodzi już o samą niszę pokazuję.
bo jest to też dosyć ciekawa rzecz, jeżeli ktoś by chciał to zrobić. Zobaczmy jeszcze, w jakim, gdzie oni tutaj to sprzedają, głównie właśnie w Stanach, ok. Więc jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ten produkt, to można właśnie to spróbować, czy to w Polsce, czy może w Europie też puścić. Dosyć ciekawa nisza. Wiele produktów można tutaj sprzedać. Myślę, że tutaj fajnie też wartości zamówień wychodzą, ponieważ jeżeli ktoś wejdzie, zobaczy kilka różnego rodzaju produktów, tak naprawdę pododaje kilka tych produktów do tego koszyka, więc no tutaj mamy dosyć ciekawą niszę i tak jak widzimy, możemy tutaj dokupywać różnego rodzaju rzeczy, czyli tak jak mówiłem odnośnie tych zwiększenia wartości tego koszyka. Tak naprawdę nie mamy tu większych opisów, nie ma tutaj jakoś więcej na tej stronie, bo każdy widzi, do czego to służy, każdy widzi, czym to jest, chociaż myślę, że jeżeli bylibyście taką nieznaną jeszcze marką, początkujący, to jakiś opis pasowałoby tutaj dodać, pokazać, dlaczego to jest fajne, dlaczego to jest kreatywne, dlaczego to dzieciom może pomóc, czy dlaczego wy jako rodzice jesteście dobrymi rodzicami, kupując to na przykład swojemu dziecku, więc też jakieś takie rozwiązanie problemu dać, żeby dodatkowo zachęcić do, do kupna. Dosyć fajny pomysł, dosyć fajna nisza. Ósma propozycja produktowa to y, poduszka, którą możemy zabrać wszędzie ze sobą. Myślę, że w dzisiejszym świecie, w którym bardzo często również podróżujemy, bardzo również za- lubimy zabierać jakieś tam swoje rzeczy na te wyprawy, no to jest to dosyć dobry pomysł. Co tutaj ją wyróżnia? Przede wszystkim to, że ona się w bardzo prosty sposób składa. Mamy tutaj z pianki memory foam ją zrobioną, ale możemy zobaczyć, jak w bardzo prosty sposób możemy ją zrolować i zabrać ze sobą gdzieś na wyprawę. Więc bardzo ciekawy pomysł, który też docelowo jakby od kwietnia dopiero zaczął funkcjonować, a już generuje dosyć fajne rezultaty. Również głównie Stany Zjednoczone tutaj sprzedają ten produkt, ale myślę, że w ogóle ten produkt można połączyć właśnie z niszą taką, gdzie mamy o wiele więcej. Tu akurat, o, tu nawet mamy tą poduszkę, którą wcześniej pokazywałem, tylko tylko że to jest inna firma, także oni tutaj też to sprzedają, widać, że to działa. Mamy również jakieś tam inne rzeczy, które mają pomagać w tym takim zachowanej ergonomicznej jakiejś postawie, czy jeżeli siedzimy, czy jeżeli śpimy. No i tutaj w sumie dokładnie mamy to samo, bo jest to poduszka taka ergonomiczna, ona ma też tą memory foam, z tej pianki jest zrobiona, zapamiętuje kształt tej naszej głowy, więc automatycznie też lepiej tutaj się śpi, lepiej tą postawę zachowujemy podczas snu. No i możemy ją zabrać ze sobą wszędzie, więc dodatkowa taka, dodatkowy taki element, który myślę, że działać będzie fajnie, szczególnie aktualnie, kiedy będziemy o wiele więcej podróżować. Oczywiście mamy upselle, kolejne cross-selle, jakieś upselle, więc te elementy tutaj zdecydowanie również warto. Można zrobić taką niszę produktu, jeżeli chodzi o sklep internetowy, również większość dzisiaj to jest, to są Stany Zjednoczone, więc również może ciekawy pomysł na to, żeby przenieść to na kraje europejskie. Ósmy produkt to produkt z branży beauty. Branża beauty jest również bardzo fajnym pomysłem, dlatego że pomagamy kobietom czuć się lepiej, Wyglądają lepiej, czują się lepiej, są pewne siebie, pewniejsze siebie. No właśnie, poprawiają ten wygląd i tak dalej, więc to sprzedaje ogromny, roz, ogromne rozwiązanie problemów. Więc ten produkt, ja się nie zagłębiałem mocno w działanie tego produktu, są to jakieś kapsułki, które jak rozpuszczamy, jakaś tam henna i tak dalej, i tak dalej, no i możemy pomalować sobie te brwi. Jeżeli chodzi o bibliotekę reklam, ponad sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt reklam mamy tutaj aktywnych, więc też fajną markę można byłoby z tym produktem stworzyć. Można podglądnąć, jakie reklamy robią. Jeżeli chodzi o sklep internetowy, dosyć prosto zbudowany. Fajne są tego typu rzeczy i tu bardzo, jeżeli nie mamy tego w tej formie, to żeby to było gdzieś na stronie, tego typu filmiki z takim efektem wow, że ktoś z tego korzysta, ktoś pokazuje, jak to działa. To naprawdę funkcjonuje bardzo dobrze, bo pokazuje tym kobietom, że będą wyglądały lepiej, że będzie ten efekt wow, że ktoś to zobaczy i tak dalej, i tak dalej. Także dosyć ciekawy produkt, który również można znaleźć na AliExpress. Docelowo można to rozwinąć, można to sprzedawać jako taką niszę właśnie z, z, z tej, taką markę beauty, niszę beauty. Też możemy dodać jakieś w gratisie różnego rodzaju produkty. Tutaj mamy, tak jak widzimy, różnego rodzaju też gratisy. Także pomysł dosyć ciekawy. I produkt dziesiąty, również branża beauty, więc również można byłoby wrzucić na sklep internetowy. I jest to produkt, który aktualnie widziałem mocno trenduje i bardzo dużo jakichś tam sklepów zaczęło go sprzedawać, ale o tu, o proszę bardzo. Więc widać, że nasz rynek tutaj dosyć, dosyć mocno sobie radzi w tym temacie tego produktu, a zobaczmy, ponad dwa miliony, prawie trzy miliony wyświetleń tego, te, tej reklamy i tak naprawdę nawet nie pokazywane jest tutaj, co ten produkt robi. To jest tak bardzo proste nagranie, że sami bylibyście w stanie coś takiego zrobić, dodać napisy i widzicie trzy miliony wyświetleń. Jeżeli chodzi o ten produkt, to tutaj mi się bardzo sklep podoba. To mają faktycznie tak markowo zrobione, najpewniej na Impakcie chyba, więc, więc dosyć fajnie to jest zrobione. Szczególnie mi się o to podoba, tak jak mówię, te wszystkie różnego rodzaju nagrania z produktem przede wszystkim świadczą, że marka faktycznie istnieje, pokazują efekt wow, pokazują ludzi, którzy opowiadają, więc też społeczny dowód słuszności i tego typu rzeczy. Także myślę, że coś takiego, jeżeli uda Wam się stworzyć, idealnie to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o ten produkt, to chyba właśnie widzimy co zresztą, co on tutaj robi, więc, więc to też możemy nawet połączyć z tym produktem poprzednim, który był. I mówię, no dosyć widziałem, że ten produkt trenduje, szczególnie na TikToku, na Facebooku jakoś nie widziałem reklam, ale też nie zagłębiałem się jakoś bardzo mocno, więc jest to dosyć fajny pomysł na to na przykład, żeby spróbować to na TikToku. Tak jak powiedziałem, jeżeli dobijecie do trzystu lajków, udostępnię Wam listę, tam będzie kilka tych produktów, właśnie również z tymi produktami, które wygenerowały już rezultaty dla nas, ale jeszcze taki bonusowy jeden tutaj produkt. Ten produkt pokazywałem bardzo wiele razy, czy różnego rodzaju tego typu produkty dla kobiet, które pomagają właśnie utrzymać tą talię w dobrym wyglądzie, dobry wygląd, tak?
Pomagają kobietom czuć się lepiej, pewniej siebie, ładniej, więc również produkt, który wygenerował ponad milion wyświetleń na TikToku, świetna reklama U G C, więc również jest to dosyć ciekawy pomysł na ten moment, ponieważ jak wiemy, będziemy więcej tego ciała pokazywali aktualnie, no i będziemy chcieli, żeby to ciało wyglądało lepiej, żebyśmy my wyglądali lepiej, żeby kobiety czuły się pewne, więc rozwiązujecie ogromny problem braku pewności siebie u kobiet, więc przede wszystkim to jest też bardzo fajna nisza, o której muszę powiedzieć, że kobiety bardzo dużo kupują w internecie, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest taka, że bardzo często kupują rzeczy, które sprawiają, że czują się ładniejsze, czują, że lepiej wyglądają, więc jeżeli połączymy te dwa elementy, rozwiązujemy problem, trafiamy do bardzo emocjonalnej grupy odbiorców, która kupuje bardzo dużo w internecie, więc możemy osiągnąć naprawdę bardzo duże rezultaty.